Dawno, dawno temu w odległej krainie czwórka bohaterów, elfka, krasnolud, człowiek i polski ksiądz raz na zawsze pokonali złego króla demonów i wprowadzili w świat w nową erę pokoju, a co za tym idzie, czas się rozejść i zająć czymś innym. W tej sytuacji nasza bohaterka, elfia czarodziejka o imieniu Frieren, wyrusza w kolejną krótką podróż w poszukiwaniu mniej lub bardziej użytecznych zaklęć do swojej kolekcji. Gdy wróciła do jednego ze swoich towarzyszy, zorientowała się, że jej podróż trwała tylko 50 lat, a jej przyjaciel jest już jedną nogą w grobie i niedługo później umiera. Załamana tym Frieren wyrusza w jeszcze jedną podróż, by lepiej zrozumieć ludzi i odświeżyć wspomnienia z przyjaciółmi, zanim znowu wpadnie do paszczy mimika. Na początek powiem, że trochę się wstrzymywałem z tą recenzją, z prostego powodu. Chciałem mieć jak najwięcej materiału, do którego mógłbym się odnieść. Ale jak zapewne zauważyliście, mamy już nowy rok. Zaczął się sezon zimowy. Frieren zdążyła już zepchnąć Full Metala ze szczytu top listy na Malu. Najwyższa pora się tym wreszcie zająć. W sensie recenzją, a nie przywracaniem Full Metala na szczyt. Zatem historia Frieren to historia o tym, że nie liczy się cel podróży, a podróż sama w sobie i ludzie, których spotykamy oraz z którymi podróżujemy. Ta idea jest nam lekko sugerowana już na samym początku poprzez postawienie nas przed faktem dokonanym. Król demonów został pokonany. Świat wszedł w nową erę pokoju. W anime nawet nie mieliśmy okazji zobaczyć tego króla, a w mandze pojawił się on jak dotąd na jeden mały, niezbyt szczegółowy panel. Dokładnie tak bardzo jest on nieważny w tym tytule. Ważne są wspominki naszych bohaterów. Jak Himmel z Eizenem zostali niemal ścięci za pyskowanie do szlachty, jak Frieren przez całą podróż wpadała do paszcz mimików i jak ich kapłan o ironicznym imieniu Heiter był napruty przez pół podróży, a drugie pół miał kaca. Czyli wszystkie te poboczne przygody, których Frieren zawczasu nie potrafiła docenić, czego 50 lat później żałowała. Stojąc nad otwartą trumną Himmela, Frieren dosłownie coś tknęło. Zdała sobie sprawę, jak bardzo zmarnowała 10 lat wspólnej podróży. Że w ogóle nie zadała sobie trudu, by go bardziej poznać. To załamuje naszą bohaterkę i skłania ją do wyruszenia w jeszcze jedną podróż, której celem jest dogłębne zrozumienie ludzi oraz ich uczuć. Tytuł ten na początku świetnie bawił się poczuciem czasu, przez co odczuwałem go tak, jak odczuwa go nasza bohaterka, gdy zobaczyła, jak z tego przystojnego rycerza został podstarzały karzeł.
Jak jakiś handlarz magicznymi przedmiotami stwierdza, że jakiegoś gatunku smoka nie widziano od wielu dekad, co sugeruje, że mogą być one na skraju wymarcia. I jak coś w podobnym tonie słyszymy o kwiatach, które rosły w wiosce, z której pochodził Himmel. Zabieg ten sprawia, że lepiej rozumiemy perspektywę naszej bohaterki. To, że dla jej poczucia czasu te 10 lat podróży to równowartość ferii zimowych, które równie dobrze mogłaby przespać. Niestety zabieg ten nie mógł trwać wiecznie, gdyż w życiu Frieren pojawiła się Fern. Mała jeszcze wtedy adeptka magii, którą wcisnął jej podstarzały hejter. W tym momencie czas nam zwalnia do bardziej ludzkiej perspektywy i wjeżdżamy na właściwe tory tej opowieści. Czyli pomaganie ludziom w prostych sprawach jak ładowanie dyni na wóz lub w jakichś bardziej złożonych przygodach. Z czego wiele z tych przygód lub napotkanych postaci dodaje swoją mniejszą albo większą cegiełkę do rozwoju postaci. A rozwój ten dotyczy zarówno obecnej ekipy Frieren, jak i tej dawnej. Głównie są to przygody jednoodcinkowe, lecz tytuł ten posiada pewne dłuższe wątki fabularne, jak przygoda z demonicznym ambasadorem i jego świtą, którzy negocjują pokój z jednym miastem, ale tak naprawdę tworzą poletko do zbrojnego najazdu. Szczerze, jest to najgorszy wątek w całym sezonie, bo te demony to taki najbardziej upośledzony i płytki rodzaj zła. Ale przynajmniej jak Fern się rozkręciła, to dała nam fajny pokaz fajerwerków. Natomiast wątek wzięcia do ekipy kapłana Zane'a był całkiem fajny. Zane był bardzo ciekawym dodatkiem do ekipy, bo mimo iż narzekał na brak jakiejś dojrzałej kobiety w ekipie, bo okrągłe milenium Frieren się tutaj nie liczy, to jednak z nich wszystkich to on był najbardziej dojrzały. Czuć nawet było, że zostanie z nami na dłużej, no ale cóż. Przyjaciele czasem się rozchodzą, tak to już jest w życiu. Zaś jak chodzi o relacje naszych obecnych bohaterów między sobą, no to są to dość specyficzne relacje, ponieważ każdy z naszych bohaterów posiada zarówno jakieś cechy dojrzałe, jak i cechy małego dziecka. Fern, mimo że jest uczennicą Frieren, często zachowuje się wobec swojej mistrzyni jak matka, gdyż Frieren mimo posiadania 1000 lat na karku nie opanowała starożytnej sztuki wstawania rano, przez co Fern zrywa ją z łóżka, przebiera, daje śniadanie, czesze włosy. Ponadto iście dziecięcy zapał naszej bohaterki do różnych magicznych pierdół często przyczynia się do trwonienia pieniędzy i wpadania do paszczy mimika. Lecz jednocześnie Frieren potrafi pokazać się jako mistrzyni i nauczycielka. Kiedy Fern była jeszcze dzieckiem, szybko zbudowała z nią relację mistrz-uczeń i wytrenowała ją w aspektach magii bojowej, z którą sobie nie radziła. Później jest jeszcze jedna dłuższa przygoda, w której Frieren może się pod tym kątem wykazać, ale to już musicie sami zobaczyć. Przechodząc dalej, relacja Fern i Starka z kolei przypomina bardziej relację dwójki małych dzieci. Oboje najwidoczniej nigdy wcześniej nie mieli okazji do zbudowania relacji rówieśniczej, zwłaszcza z płcią przeciwną.
A do tego jeszcze dochodzą różnice ich charakteru, z czego najbardziej jaskrawą różnicą jest ich podejście do własnych i cudzych urodzin. Z tego właśnie powodu Zane, niczym wychowawca w podstawówce, musiał ich uczyć podstaw komunikacji. Z kolei poprzednia ekipa Frieren, choć nie była aż tak niedojrzała jak nasi obecni bohaterowie, to wzorami cnót oni też nie byli. Himmel był narcyzem, który doprowadzał rzeźbiarzy robiących mu pomnik do szewskiej pasji, gdyż nie potrafił nawet zdecydować się na jedną konkretną pozę. Eizen mimo swej wytrzymałości i siły był tchórzliwy, tak samo jak później Stark. Z tym, że u Starka jest to wątek czysto komediowy, a u Eizena nie potrafili tego dobrze rozwinąć. A szczerze szkoda. Z kolei zaś Heiter, no to już mówiłem na początku. A ostatnim aspektem tego anime, jaki chciałbym poruszyć, jest jego lekko sprośne droczenie się z widzami. W tym anime scenki fanserwisowe są niezwykle wręcz znikome. Dosłownie gołe plecy Frieren i goła klata pobocznej postaci Krafta. No mogę jeszcze dorzucić, jak tam Kraft obejmował Starka, kiedy spali razem. Reszta to takie droczenie się z widzem samym faktem, że istnieje w tym anime eliksir, który rozpuszcza same ubrania, nie czyniąc szkody ciału. I że Frieren w ogóle taki eliksir zakupiła. Jakby tego było mało, ona chciała dać ten eliksir Starkowi na urodziny. Albo moment, w którym Fren uczy się czaru, który pozwala jej widzieć przez ubrania. Nie, nigdy nie widzimy w tym momencie żadnej nagości, żadnej sceny z perspektywy Fren. Widzimy jedynie, jak patrzy na Starka i stwierdza, że ma małego. Jako ciekawostkę mogę dodać, że osobiście widziałem filmik, gdzie jeden facet dorabia do jednej wyciętej scenki klatkę, gdzie możemy zobaczyć majtki naszej bohaterki. Jak dla mnie doskonały przykład tego, jak ten tytuł nęci swoich widzów. Wspaniały tytuł, odpowiedni dla naszych czasów szerzącej się samotności i regresu umiejętności społecznych. Ale o tym to już zapewne wiecie. Więc klasycznie zostawcie mi łapeczkę w górę oraz subika na tacę, bo bardzo mi na tym zależy i miłego ranka, popołudnia czy innej pory. Na razie.